Nawigacja satelitarna w podróży dobra rzecz, bardzo ułatwia nam drogę, jednak do drogi warto się przygotować, ponieważ G P S potrafi nas doprowadzić do, pra- do prawdziwej frustracji, powiedzmy tak jak piłkarza Pereiro albo bramkarza Artura Boruwe, Boruwara, oj, nie pamiętam. W każdym razie warto użyć po prostu papierowej mapy albo planera internetowego. Wystarczy, że powiem Wam, że jeśli użyjemy kilku konkurencyjnych nawigacji, to wytycza-, wytyczając tę samą trasę na południe Europy, różnice w długości tej trasy mogą dochodzić do kilkuset kilometrów. Także warto dokładnie skorygować wskazania nawigacji z mapą, albo właśnie jeśli mapy nie mamy, nie lubimy, możemy użyć planera internetowego. Wpisujemy w Google'a, na przykład Google'a hasło planer internetowy, albo po prostu decydujemy się na, na konkretne urządzenie, czy to będzie Via Michelin, czy to będzie Targeo, czy to będzie Mapa dwadzieścia cztery i wpisujemy sobie trasę. Załóżmy, że będziemy jechać z Polski, stąd, z redakcji, z ulicy Suwak trzy. Będziemy jechać daleko, do Włoch na Sycylię. I wpiszemy, wpiszemy bardzo małe, małe miasteczko na Sycylii, będzie to Riposto. Musimy znać kod pocztowy. Jeśli nie znamy kodu pocztowego, to po wpisaniu szczególnie małej miejscowości wyskoczy nam kilka propozycji i będziemy musieli wybrać właściwą. Załóżmy, że ja już wiem dokładnie, chcę jechać, gdzie chcę jechać i oto, i oto pojawia się mój planer internetowy.
Mogę to sobie wydrukować i będę miał wtedy kilka takich kartek, a na nich przybliżony czas podróży i w tym przypadku będzie to dwadzieścia sześć godzin jazdy. Będę miał odległość dwa tysiące pięćset kilometrów. Koszt. Koszt oparty jest na cenach autostrad i innych dróg płatnych. W tym przypadku jest to ponad trzysta euro. Warto wiedzieć i doliczyć takie rzeczy do rachunku, a w tym pomoże nam właśnie taki planer. Będziemy mieli, będziemy dzięki takiemu wydrukowi wiedzieli, w którym miejscu skręcić, w jakim kierunku. I przekładając sobie, jeśli, szczególnie jeśli nam pomoże pasażer, będziemy mogli nawet bez nawigacji satelitarnej i bez mapy dojechać bez trudu do celu. Tego typu usługi internetowe z reguły dostępne są za darmo. Nie trzeba się nawet nigdzie rejestrować, logować. Po prostu wchodzimy na daną stronę i korzystamy. Planując trasę w ten sposób możemy wybierać różne opcje. Może być to na przykład trasa, która omija autostrady oraz inne drogi płatne. Może być to trasa e, najkrótsza, może być to trasa, e, trasa najszybsza, najładniejsza. Do wyboru są różne opcje. Warto też zwrócić uwagę na to, że niektóre wyszukiwarki mają zasięg tylko polski, a inne mają zasięg europejski, inne, inne światowy. W każdym razie do wyboru mamy najróżniejsze opcje. Jeśli nie mamy sprecyzowanych wymagań, nie znamy konkretnej strony, po prostu wpiszmy w wyszukiwarkę hasło planer internetowy i przetestujmy. Przetestujmy różne strony, a na pewno znajdziemy taką, która nam będzie pasować.